Dziennik Ustaw Rzeczypospolitej Polskiej Warszawa, dnia 7 października 2025 roku. Po 1356 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi punkt 1 z dnia 6 października 2025 roku. Zmieniające rozporządzenie w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu modernizacja gospodarstw rolnych w ramach poddziałania Wsparcie inwestycji w gospodarstwach rolnych objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik na podstawie artykułu 45 ustawy 1 punktu 1 ustawy z dnia 20 lutego 2015 roku o wspieraniu rozwoju obszarów wiejskich z udziałem środków Europejskiego Funduszu Rolnego na rzecz rozwoju obszarów wiejskich w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z 2023 roku. Pozycja punkt 8 zarządza się, co następuje. Paragraf punkt 1 Rozporządzenie Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi z dnia 21 sierpnia 2015 roku w sprawie szczegółowych warunków i trybu przyznawania oraz wypłaty pomocy finansowej na operacje typu modernizacja gospodarstw rolnych w ramach poddziałania Wsparcie inwestycji w gospodarstwach rolnych objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik Dziennik Ustaw z 2024 roku. Pozycja 1366 oraz 2025 roku. Pozycja punkt 1 po paragraf 36 dodaje się paragraf A w brzmieniu. Paragraf A punkt 1. Jeżeli beneficjent nie złożył wniosku o płatność końcową w terminie określonym w paragraf 4 ustawy 7 punktu, ustawie A, ustawie 9 punktu 1 lit, albo paragraf punktu, agencja wzywa tego beneficjenta w formie pisemnej do złożenia tego wniosku w terminie 14 dni od dnia doręczenia wezwania, o ile umowa nie została rozwiązana. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent złożył wniosek o płatność końcową przed dniem doręczenia wezwania, o którym mowa w ustawie, albo w terminie 14 dni od dnia doręczenia tego wezwania, uznaje się, że ten wniosek został złożony w terminie. Punkt trzeci. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa w paragraf 28 ustawy, nie usunął braków w wyznaczonym terminie, agencja rozpatruje wniosek o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, w zakresie, w jakim został wypełniony oraz na podstawie dołączonych i poprawnie sporządzonych dokumentów. I punkt czwarty. Do rozpatrywania wniosku o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, nie stosuje się przepisów paragraf, paragraf, paragraf 28 ustawy 4 i 5 oraz paragraf 29 ustawy punkt 2. Paragraf punkt 2 punkt 1 w przypadku, gdy beneficjent złożył wniosek o płatność końcową w ramach operacji typu modernizacja gospodarstw rolnych w ramach poddziałania Wsparcie inwestycji w gospodarstwach rolnych objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik po upływie terminu określonego w paragraf 4 ustawy 7 punktu, ustawie A, ustawie 9 punktu 1 lit. Albo paragraf punktu 1 rozporządzenia zmienianego w paragraf 1 i ten wniosek nie został rozpatrzony przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia, uznaje się, że został on złożony w terminie. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa w paragraf 28 ustawy czy rozporządzenia zmienianego w paragraf, nie usunął braków w wyznaczonym terminie, Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, zwana dalej agencją, rozpatruje wniosek o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, w zakresie, w jakim został wypełniony oraz na podstawie dołączonych i poprawnie sporządzonych dokumentów.
Punkt trzeci. Do rozpatrywania wniosku o płatność końcową, o którym mowa w ustawie, nie stosuje się przepisów paragraf, paragraf, paragraf 28 ustawy 4 i 5 oraz paragraf 29 ustawy 2 rozporządzenia zmienianego w paragraf punkt 1 punkt 1 Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi kieruje działem administracji rządowej myślnik rozwoju wsi. Na podstawie paragraf 1 ustawy 2 punktu 2 rozporządzenia Prezesa Rady Ministrów z dnia 25 lipca 2025 roku. W sprawie szczegółowego zakresu działania Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi Dziennik Ustaw Pozycja. Dziennik Ustaw myślnik 2 myślnik POS. 1356 paragraf punkt 3 punkt 1 W przypadku, gdy przed dniem wejścia w życie niniejszego rozporządzenia agencja odmówiła beneficjentowi wypłaty środków finansowych z tytułu pomocy finansowej w ramach operacji typu modernizacja gospodarstw rolnych w ramach poddziałania wsparcie inwestycji w gospodarstwach rolnych objętego Programem Rozwoju Obszarów Wiejskich na lata myślnik z powodu niespełnienia w terminie określonym w paragraf 4 ustawy 7 punktu, ustawie A, ustawie 9 punktu 1 lit. Albo paragraf punktu 2 rozporządzenia zmienianego w paragraf 1 warunków, o których mowa w paragraf 26 ustawy 1 rozporządzenia zmienianego w paragraf, agencja wzywa tego beneficjenta w formie pisemnej do spełnienia tych warunków w terminie 14 dni od dnia doręczenia wezwania, o ile umowa o przyznanie tej pomocy nie została rozwiązana. Punkt drugi. Jeżeli beneficjent spełnił warunki, o których mowa w paragraf 26 ustawy 1 rozporządzenia zmienianego w paragraf przed dniem doręczenia wezwania, o którym mowa w ustawie, albo w terminie 14 dni od dnia doręczenia tego wezwania, uznaje się, że te warunki zostały spełnione w terminie. Punkt trzeci. Agencja może w przypadkach, o których mowa w ustawie 1 lub wezwać beneficjenta w formie pisemnej do wyjaśnienia faktów istotnych dla rozstrzygnięcia sprawy lub do przedstawienia dowodów na potwierdzenie tych faktów w terminie 14 dni od dnia doręczenia wezwania. Punkt czwarty. Jeżeli beneficjent mimo wezwania, o którym mowa w ustawie, nie złożył wyjaśnień lub nie przedstawił dowodów, o których mowa w ustawie, w terminie określonym w tym przepisie, agencja ustala spełnienie warunków, o których mowa w paragraf 26 ustawy 1 rozporządzenia zmienianego w paragraf na podstawie poprawnie sporządzonych dokumentów dołączonych do wniosku o płatność końcową. Paragraf punkt 4. Rozporządzenie wchodzi w życie z dniem następującym po dniu ogłoszenia. Minister Rolnictwa i Rozwoju Wsi, C. Krajewski.